Siemaneczko, ziomeczki, to ja, Gabciu. I dzisiaj sobie zagramy w Creeper Attack. Dobra, to teraz wchodzimy na jakąś arenę. Dobra. Kurno, idź stąd. Creeper Attack, ale poszukajmy sobie jakiejś, no wiecie, arenki, gdzie są więcej graczy. O, tutaj jest. Tutaj, tutaj. Już. Dobra. Jesteśmy. Dobra. 30 sekund, więc nie za dużo. Dobra, opowiem wam, jak to się gra. Mamy tutaj takiego trailera, który będzie siedział tutaj za chwilę. I będą nas atakować creepery, zombiaki czy inne jakieś potwory. I golemy są najtrudniejsze, to mogę powiedzieć. I są na przykład szkielety. O, no i po prostu musimy bronić swojego trailera i musimy zabijać po prostu tych potworów. Może mogę tak wyjaśnić po prostu. Dobra, to... O, to od razu na tego... Co mi się nie chce włączyć sprintora? Dobra, i się właśnie dostaje gold. I tutaj jest takie coś. Trader. Trzeba nacisnąć prawym przyciskiem myszki. Tutaj jest jakby taki sklepik. Tutaj się kupuje jak gdyby rzeczy. Dobra, więc już nie będę tak opowiadał mocno, tylko się weźmiemy w grę. Dobra. Kurczę, no. Jakoś mi się nie chce włączyć, czasami mam takiego laga, że nie chce mi się włączyć właśnie sprint. Dobra, 86 monet. Już golda tak naprawdę, bo to nie są no matko boska, nie mogę tego wyjaśnić nawet, dobra. No, a po prostu będziemy grać, no co. Dobra, nie ma. Jest tam jakiś creeper. I właśnie. Dobra. No, gramy, gramy, gramy. No kurczę, są jakieś moby czy nie? Tam jest jakiś właśnie. Chyba będziemy najpierw zbierać chyba na zbrojkę, bo nawet kamienny sharpness jest dobry. A czekaj, jaki to jest sharpness? Sharpness 1 i Unbreaking 5, to raczej dobry ten mieczyk, to raczej kupimy sobie najpierw zbrojkę. Matko, już golem tak szybko? Ten golem jest straszny, golem jest strasznie trudny po prostu.
A! Ty zombiaku. Jest jakiś tam zombiaki. O! Herobrine. Uuu, nice. 377. Dobra. To był mój flag, no. No matko, to właśnie wkurzające jest, że ludzie po prostu zabierają nasze flagi, jak to jest nasi, potem go atakują, no i zabierają nam flaga. No to jest właśnie wkurzające w tej grze. A w ogóle w każdej grze to jest wkurzające. Na przykład Villager Defense. A właśnie, gra jest podobna do Villager Defense. A! No kurczę. Czekaj. Nie, bo już mi się wydawało, że to Minecraft Blow, no ale miał takiego samego skina. Dobra. Jest tutaj jakiś zombiak, którego zabijemy. Matko, lagi. Nie, nie, nie chcę zginąć, nie chcę zginąć! Nie chcę zginąć, bo wiecie, się traci jej golda. Nie, tak Villager Defense, szczerze mówiąc, tak nie ma. Raćko. A właśnie, zaraz tutaj powinien być szkielety. Matko, ten golem. Jak nie wiem. Jak 150 nawala wszystkich. Dlaczego to? On coś, okej. Co, creeperku? A to w ogóle nawet nie creeper, ale jestem boss creeper. Zostaw mnie, zostaw mnie! Dobra, już możemy armor kupić. Nie! Nie! Aaaa!
Dobra, żyjemy. No ej, tak ciągle nam wzrastał. Bro. A! Matko, jaka tutaj... Matko, matko boska! Ile tutaj tych potworków? No, czerwony. O! Tam był jakiś Terminator. Pozdrawiam go bardzo, bardzo ładnie imię. O, no nie no! 121 golda straciliśmy. 3, 3, 2. Dawać go, dawać ich! Matko, mam mało serduszka, patrzcie, ile zombiaków. No nie no, w ogóle tutaj creeperów nie strzelają. No nie, no tak słabo, no. No nie mogę w to wierzyć, no. Dobra, ziomeczki. I chyba będziemy kończyć. I nie zapomnijcie, jak wam się spodobał filmik, to nie zapomnijcie lajkować filmiku. A nawet jak wam się nie spodobał, to też możecie zalajkować. I nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału. Papa.